Porozmawiajmy o Złotych Globach. W tym przypadku muszę sięgnąć po pomoc mojego sidekicka, czyli Batmana, bo lista nominacji jest naprawdę bardzo długa i bardzo dużo tutaj <laughs> nazwisk i tytułów się przewija. Ja bym chciała się skupić na tym, co właściwie najbardziej mnie zaskoczyło w nominacjach w tym roku, bo jest kilka zwrotów akcji, których bym się nie spodziewała. Przede wszystkim najważniejsze jest to, jak mocno ten sezon nominacji będzie związany z premierami, które odbyły się w streamingu, głównie na Netflixie, i Netflix, proszę Państwa, będzie królował w tym roku. Nominacji do Złotych Globów aż 42. To jest bardzo dużo, nawet jeśli chodzi o sezon osadzony tak bardzo mocno w streamingu, bo przypomnijmy, poza Netflixem mamy jeszcze HBO, Amazona i kilku innych dostarczycieli treści internetową drogą, ale oni w tym roku zupełnie przepadli i są absolutnie w tle. Netflix jest gigantem i sprawuje rządy nad naszą wyobraźnią. Złote Globy w ogóle jako nagrody są bardzo istotne zarówno w branży filmowej, jak i serialowej. Jeśli chodzi o filmy, to oczywiście przedsmak Oscarów. Niejednokrotnie bywało tak, że ten, kto zdobywał Złotego Globa, ten zdobywał Oscara, chyba że mowa o kategorii musical komedia, no to wtedy zdecydowanie te filmy przepadają w wyścigu oscarowym i nie dostają nagród w najważniejszych kategoriach. Ale w tym roku, w 2021 i w zeszłym roku jednak najważniejsze dla nas były seriale. Mówiliśmy o tym niejednokrotnie, że to one rządzą naszym czasem, rządzą naszym życiem. Filmów zdecydowanie było mniej, premiery zostały poprzesuwane, więc skupmy się na tym, jak właściwie wyglądają te nominacje związane ze Złotymi Globami w świecie seriali. I tutaj przede wszystkim zacznę od gigantycznego dla mnie zaskoczenia negatywnego. Mówiłam nie raz i nie dwa i nie pięć o serialu Mogę Cię zniszczyć, serialu autorstwa Michaeli Coel, młodej brytyjskiej autorki. Ten serial nie zyskał ani jednej nominacji w żadnej kategorii, co jest absolutnym zaskoczeniem. Tutaj przepadł chociażby na rzecz takiego serialu jak Emily in Paris, który być może ma swoich fanów i fanki, ale kiedy scenarzystka tego serialu napisała po nominacjach list do Guardiana, że nie rozumie właściwie, jak to się stało, że jej serial został nominowany, a Mogę Cię zniszczyć nie, to cytując klasyka, wiedz, że coś się dzieje. To wielkie niedopatrzenie ze strony komisji przyznającej te nominacje, bo to absolutnie genialny serial, wyważający właściwie drzwi i opowiadający zupełnie na nowych warunkach historię swojej bohaterki. A tymczasem nominowane są zarówno takie bohaterki jak Grace, grana przez Nicole Kidman w serialu Od nowa. Serial ten też jest zresztą nominowany do Złotego Globa. I znowu, no tak, jestem trochę zdenerwowana faktem, że mój ukochany serial nie został nominowany, a ten, który jest jednak mocno oparty na kliszach i opowiada historie, jakie znamy doskonale w takiej konwencji thrillera, jednak podbił serca. Ale nie skupiajmy się tylko i wyłącznie na tych złych rzeczach. Mamy też trzy nominacje dla aktorek z czwartego sezonu The Crown, czyli wszystkie aktorki odtwarzające główne role zostały nominowane. Mamy nominacje dla serialu Unorthodox, również Anya Taylor-Joy, czyli wspaniała Beth z serialu Gambit Królowej, została nominowana do Złotego Globa. Serial również. Także dużo jest tutaj bardzo dobrych wiadomości, gdy mowa o aktorkach. Też serial, który najbardziej mnie zaskoczył i o którym bardzo zmieniłam zdanie, czyli Normalni ludzie. To też coś, co przebiło się w tym kontekście. Także aktorki, aktorki, aktorki i reżyserki. Przeskoczmy jeszcze na moment do świata filmu. Pierwszy raz trzy nominacje reżyserskie z pięciu trafiły do reżyserek. I to jest bardzo ważna wiadomość. To jest sygnał, że branża faktycznie zaczyna brać sobie do serca wszelkie apele i dyskusje na temat nie tylko wizerunku, ale też obecności kobiet w branży filmowej. Także ja trzymam za nie wszystkie kciuki, a my zobaczymy się w następnym odcinku. Będziemy przyglądać się kolejnym filmom, kolejnym serialom i czekać na wręczenie nagród. Do zobaczenia. Dziękuję za uwagę.
Anyway, how are you? We used to hook up secretly.
I don't tell anybody in school about this.
Like I talked to anyone at school.
I feel like I'm walking around trying on 100 different versions of myself.
Just kiss me.
I feel like everything's changed.
You don't want to touch me, but you get to dictate who else does.
I did used to think that I could read your mind at times. I don't know, maybe that's normal.
It's not.